Siemanko, z tej strony Łukasz, a to jest kolejny odcinek z naszej serii pod tytułem Kącik Konesera. Dziś jest sobota i za kilka godzin startuje kolejna seria spotkań Premier League, ale my jednak zajmiemy się tym, co na angielskich boiskach działo się od wtorku, a działo się niewiele tak naprawdę. Poza tym, że Manchester United y, zwyciężył w meczu z Burnley i awansował na fotel lidera, działo się naprawdę niewiele. Rozegrane sześć ligowych spotkań, zaledwie osiem zdobytych goli w tych sześciu meczach. Zajmiemy się może najpierw przedstawieniem wyników. Manchester United, tak jak wspomniałem, pokonał Burnley na Turf Moor jeden do zera. Wolverhampton przegrało na własnym stadionie jeden do dwóch z Evertonem. Sheffield United pierwszy raz w tym sezonie wygrało mecz, pokonując osłabione Newcastle United. Manchester City skromnie zwyciężył w meczu z Brighton. Tottenham zremisował jeden do jednego z Fulham, a Arsenal bezbramkowo podzielił się punktami w derbach z Crystal Palace. Zacznijmy sobie może od meczu Manchester United z Burnley. Jak mogło się zdawać, Czerwone Diabły były tutaj zdecydowanym faworytem, natomiast samo spotkanie nie wyglądało już w ten sposób, że to Manchester United tylko i wyłącznie przeważał w tym spotkaniu. Burnley również miało swoje sytuacje. Mieliśmy do czynienia z kilkoma naprawdę sporymi kontrowersjami, a największa miała miejsce około trzydziestej minuty w pierwszej połowie, kiedy to po y, ładnej akcji Manchester United Edinson Cavani został brutalnie sfaulowany, wychodząc na pozycję sam na sam y, z bramkarzem. Y, sędzia zasugerował, że tam była żółta kartka dla piłkarza Burnley, natomiast po konsultacji V A R okazało się, że jak najbardziej ten faul zasługiwał na czerwoną kartkę, ale przed tą akcją jeszcze na połowie Manchester United pod polem karnym Czerwonych Diabłów Luke Shaw też w brzydki sposób faulował i tutaj była na tyle ciekawa sytuacja, że tak naprawdę mogliśmy zobaczyć czerwoną kartkę za, zarówno w jedną, jak i w drugą stronę. Ostatecznie sędzia rozstrzygnął to w ten sposób, że pokazał żółty kartonik dla Luke'a Shawa i yy, graliśmy dalej. Bramka Paula Pogby, naprawdę bardzo ładny gol. Moim zdaniem Była to najładniejsza bramka w tych spotkaniach, które mogliśmy do tej pory obejrzeć w tej kolejce. siedemdziesiąta pierwsza minuta, Paul Pogba pięknym strzałem trafia do siatki i ustala wynik meczu na jeden do zera. Skromnie, bo skromnie, ale jednak spotkanie daje trzy punkty Czerwonym Diabłom. O to głównie chodziło. Fotel lidera po raz pierwszy od dwa tysiące trzynastego roku po nowym roku Manchester United wskakuje na pierwsze miejsce w ligowej tabeli. Jedziemy dalej. Drugie spotkanie, które sobie omówimy, to mecz Wolverhampton z Evertonem. Mecz zakończony, jak już wspomniałem, zwycięstw- zwycięstwem The Toffees dwa do jednego po golach Iwobiego i Kina. Natomiast honorowe trafienie dla, Wolver-, dla Wolverhampton zdobył Ruben Neves. Ostatnio nie wiedzie się Nuno Espirito Santo i jego drużynie. Zgodnie z plotkami, które krążą w świecie doniesień prasowych, Nuno Espirito Santo być może zmieni klub w najbliższym czasie. Jego agent już rozgląda się za nowymi pracodawcami. Był nawet temat Arsenalu, jednak źródła nie są zbyt poważne, dlatego nie bierzemy sobie ich na tą chwilę do siebie. Jeśli chodzi o Wolverhampton, na chwilę obecną czternaste miejsce w tabeli, dwadzieścia dwa punkty i kiepsko to wygląda, jeśli chodzi o Wilki, bo na przestrzeni ostatnich pięciu spotkań to trzy porażki i dwa remisy. Natomiast Everton bardzo ładnie sobie radzi, bo jed-, jedna porażka na pięć ostatnich spotkań, cztery zwycięstwa i po tym zwycięstwie nad Wolverhampton The Toffees meldują się na piątym miejscu w ligowej tabeli z dorobkiem trzydziestu dwóch punktów, czyli zaledwie jeden punkt straty do Liverpoolu, który obecnie jest na drugiej pozycji. Także The Toffees jak najbardziej w tym sezonie nam mogą imponować. Carlo Ancelotti robi naprawdę fajną robotę i wydaje się, że ta drużyna będzie walczyła o y, udział w europejskich y, pucharach. A co do Wolverhampton, to co złego dzieje się z tą drużyną, która do tej pory naprawdę w poprzednich sezonach radziła sobie bardzo dobrze, a w tym sezonie no czternasta pozycja w tabeli, to nie oszukujmy się, jest porażka dla tej drużyny. dziewiętnaście do dwudziestu sześciu to stosunek bramek na chwilę obecną i nie wygląda na to, żeby Wilki mogły się w najbliższym czasie włączyć do walki o europejskie puchary. Czy tutaj widoczny jest brak Raula Jimeneza? Myślę, że na pewno tak, ale nie jest to chyba jedyny problem Wilków w tym sezonie.
Grają po prostu kiepsko i myślę, że kwestią następnych kilku meczów będzie to, czy Wolverhampton jeszcze powalczy o tą pierwszą część tabeli, o tą czołówkę tak naprawdę, bo tutaj w tabeli, tak jak wspominaliśmy już w poprzednich odcinkach, mamy bardzo duży ścisk i to się nie zmienia, bo cały czas drużyny z czołówki potrafią gubić punkty, drużyny z końca tabeli potrafią te punkty zdobywać w meczach, w których są skreślani. Także tutaj wszystko jak najbardziej może się jeszcze zdarzyć. Kolejnym meczem rozgrywanym tego dnia było spotkanie Sheffield United i Newcastle United. Sheffield United, tak jak już wcześniej wspominałem, pierwszy mecz wygrany w tym sezonie. To właśnie to spotkanie przeciwko Newcastle United. Newcastle, które od czterdziestej piątej minuty grało w osłabieniu. Ryan Fraser w przeciągu trzech czterech minut złapał dwie żółte kartki, wyleciał z boiska i Newcastle United musiało sobie radzić w osłabieniu. Około siedemdziesiątej minuty doczekaliśmy się gola. Był to gol Billy'ego Sharpa z rzutu karnego. Sheffield United wysunęło się na prowadzenie i tego prowadzenia już do końca spotkania szabelki nie oddały. Jeśli chodzi o statystyki tego spotkania, to zdecydowanie były one na korzyść Sheffield United, więc tutaj nie można mówić o jakimś szczęściu piłkarzy Chrisa Wildera. Po prostu Sheffield United było lepsze w tym spotkaniu. Nie można tutaj tłumaczyć tego faktem, że grali z przewagą jednego piłkarza. Newcastle United w ostatnim czasie prezentuje kiepską formę. Nie wiadomo, czy ta drużyna będzie taka spokojna w końcowej fazie sezonu, jeśli chodzi o utrzymanie Premier League na kolejny sezon. Doniesienia prasowe są takie, że władze Newcastle United dają kredyt zaufania, spory kredyt zaufania menadżerowi Srok, Steve'owi Bruce'owi, co nie podoba się na pewno kibicom. Jeśli chodzi o Newcastle United, dwadzieścia siedem straconych goli, osiemnaście zdobytych zaledwie. Daje to pozycję piętnastą w tabeli i dziewiętnaście punktów na koncie. Na razie jest to bezpieczna przewaga, dlatego że drużyna z miejsca osiemnastego, czyli Fulham, ma na swoim koncie dwanaście punktów. O Fulham jeszcze będziemy rozmawiać później, dlatego że tutaj w tej drużynie też jest ciekawa zależność w ostatnim czasie. Natomiast jeśli chodzi o Newcastle, to tak jak wspomniałem wcześniej, nie wiadomo, czy jeżeli będzie taka gra tej drużyny w dalszym ciągu, czy Sroki spokojnie się utrzymają w tej lidze, czy będą po prostu do ostatnich kolejek walczyć o swój ligowy byt. Jeśli chodzi o Sheffield United, myślę, że ta porażka tutaj na razie niewiele zmienia, chociaż daje takie pewne światełko w tunelu, że jednak może uda się utrzymać. Bo na przestrzeni ostatnich pięciu spotkań to są cztery zdobyte punkty Sheffield, a po osiemnastu kolejkach mają ich łącznie zaledwie pięć.
Także tutaj, żeby dogonić najbliższą drużynę, w bezpie- która jest w bezpiecznym miejscu, brakuje dziewięciu punktów, czyli nadal naprawdę sporo, patrząc na, na to, ile punktów się zdobywa na, na tych miejscach dwudzieste, dziewiętnaste czy też osiemnaste, to takie dziewięć punktów, no to jest naprawdę dość sporo. Kolejny, kolejny mecz i kolejny dzień ligowych zmagań to spotkanie Manchesteru City z Brighton. Tutaj wydawało się, że obywatele do tego spotkania przystąpią jako zdecydowany faworyt, rozniosą Brighton i będą za chwilkę znów walczyć o miejsce pierwsze w Premier League. No i co można po tym spotkaniu powiedzieć? Rzeczywiście obywatele, go, obywatele to spotkanie wygrali, ale wynik tylko jeden do zera. Tutaj przytoczę sytuację z końcówki spotkania, gdzie w doliczonym czasie gry Kevin De Bruyne wywalczył rzut karny i nie wiedząc czemu piłka została oddana Raheemowi Sterlingowi, który dziesięć minut wcześniej wszedł na plac gry. No i Anglik po prostu po raz kolejny zmarnował ten rzut karny. To już trzeci z rzędu zmarnowany rzut karny Raheema Sterlinga. Także myślę, że ten zawodnik już raczej nie podejdzie do strzału z jedenastego metra przy kolejnej okazji, chociaż Pep Guardiola w swoim stylu po meczu stwierdził, że tak, tak, ten chłopak następnym razem strzeli gola z rzutu karnego. Także tak naprawdę nie wiadomo, ale wydaje się, że jest tylu piłkarzy w tej drużynie, który, którzy na pewno lepiej mogliby wykorzystywać te rzuty karne, że po prostu dawanie kolejnych szans Sterlingowi jest po prostu bezpodstawne. Tym bardziej, że nawet Ederson wypowiada się, że jest najlepszym strzelcem rzutów karnych w tej drużynie, tylko po prostu nie dostaje szans. To by była też ciekawa sytuacja, gdyby to bramkarz The Citizens strzelał te rzuty karne, ale myślę, że ostatecznie to jednak padnie na Kevina De Bruyne. Jeżeli Belg jest na boisku, powinien te rzuty karne strzelać. Wydaje się najpewniejszy do tego. Spotkanie zakończyło się, tak jak wspomniałem, jeden do zera. Jedynym strzelcem w tym meczu został Phil Foden, natomiast asystentem Kevin De Bruyne. I co ciekawe, tych dwóch piłkarzy to najlepsi odpowiednio strzelec i asystent w Manchesterze City w tym sezonie. Jeżeli chodzi o formę Manchesteru City, ciężko ją tutaj chyba na tą chwilę ocenić, jednak City na trzecim miejscu w tym momencie po serii zwycięstw, cztery zwycięstwa z rzędu. Może spotkania nie były jakieś arcytrudne, najtrudniejsze wydawało się to z Chelsea na Stamford Bridge, wygrane trzy do jednego.
Cały czas wydaje się, że brakuje tutaj w Manchesterze City tego napastnika, tej typowej dziewiątki. Poza tym naprawdę fajnie uporządkowana defensywa. Pep Guardiola w końcu może być zadowolony ze swojej defensywy, bo zaledwie trzynaście straconych goli. Duet obrońców Dias i Stones naprawdę prezentują rewelacyjną formę. I Manchester City na chwilę obecną, mimo że jest na trzecim miejscu i traci do lidera, do Manchester United cztery punkty, to ma jeszcze jeden zaległy mecz. Jeżeli się uda ten zaległy mecz wygrać, a będzie on rozegrany dwudziestego stycznia, to mm, obywatele wskoczą na y, drugie miejsce w tabeli i tylko będą tracić jeden punkt do lidera. Jeżeli chodzi o terminarz najbliższych spotkań z tych drużyn, które najlepiej prezentują się na chwilę obecną w tabeli Premier League, to właśnie obywatele mają stosunkowo najprostszy ten terminarz, co może świadczyć o tym, że wkrótce to Manchester City może objąć prowadzenie w tym wyścigu o trofeum Mistrzostwa Anglii. Manchester United i Liverpool zmierzą się w bezpośrednim pojedynku teraz na Anfield w niedzielę i jakby nie było, Manchester City, myślę, będzie zadowolony z tego meczu, cokolwiek by się nam nie stało, bo po prostu ktoś tutaj punkty musi zgubić. Czy wygra Manchester United, czy Liverpool, czy padnie remis, to obywatele tak czy inaczej na tym skorzystają, bo wygrywają swoje spotkania, oni będą cały czas iść w górę tabeli. Także szykuje nam się naprawdę ciekawa walka o Mistrzostwo Anglii w tym sezonie. O ile po Liverpoolu czy Manchester, Manchesterze City mogliśmy się tego spodziewać, o tyle myślę, że Manchester United, tym bardziej w pozycji lidera aktualnie, jest tutaj sporą niespodzianką. Jeżeli chodzi o kolejne spotkania, bo myślę, że tutaj temat Manchesteru City został wyczerpany. Kolejny mecz to spotkanie Tottenhamu z Fulham. Mecz zakończył się niespodziewanie remisem, podział punktów, yy, gdzie Tottenham wydawał się tutaj naprawdę zdecydowanym faworytem w tym spotkaniu i wydawało się naprawdę, że wszystko zmierza ku dobremu dla kibiców Spurs, bo w dwudziestej piątej minucie Harry Kane po bardzo ładnym golu, też mm, zastanawiałem się, który, która z bramek ładniejsza, czy ta Harry'ego Kane'a, czy ta Paula Pogby. Wybrałem jednak tego gola Paula Pogby, natomiast Harry Kane pięknie strzałem głową mm, pokonał bramkarza Fulham. Ładne dośrodkowanie Reguilona i w dwudziestej piątej minucie Spurs objęli prowadzenie.
No ale jak już nas zdążyli do tego zawodnicy Spurs przyzwyczaić, pierwsza połowa w ich, wykona- w ich wykonaniu jest fenomenalna, natomiast druga połowa już troszkę gorsza. Ademola Lookman wchodzący z ławki rezerwowych podawał piłkę do Cavaleiro, który strzelił gola w okolicach siedemdziesiątej, siedemdziesiątej piątej minuty na jeden do jednego i taki wynik utrzymał się już do końca spotkania. Fulham na pewno może być zadowolony z tego wyniku, chociaż trzeba powiedzieć, że do samego końca obie drużyny walczyły o zwycięstwo. To nie było tak, że Fulham się broniło i liczyło, że zachowa jednak ten jeden punkt, który i tak jest dla nich naprawdę korzystny. Po prostu Fulham atakowało, Fulham starało się o gola. Dopiero w doliczonym czasie gry Fulham stwierdziło, że jednak okej, cofniemy się, zachowajmy ten jeden punkt, bo jest zbyt ryzykownie, a dla nas jeden punkt jednak jest istotny, więc bierzemy to i jedziemy do siebie. I tak też się zakończyło. Co ciekawe, Fulham w ostatnim czasie bardzo często remisuje, bo pięć spotkań z rzędu zakończyło się właśnie remisami tej drużyny. Co ciekawe, nie, nie wszystkie te mecze były, należały do najprostszych. Kiedy w ogóle możemy mówić o, o prostych meczach, gdy drużyna jest w strefie spadkowej? No właśnie, chyba, chyba nigdy. Ale remis z Liverpoolem czy remis z Fulham to naprawdę korzystne wyniki. A dwa kolejne spotkania Fulham to, to mecze kolejno z Chelsea i Manchesterem United, więc na pewno również nie będzie łatwo. Natomiast jeśli chodzi o Spurs, aktualnie szóste miejsce w tabeli, trzydzieści punktów na koncie. Drużyna, która jeszcze nie tak dawno była stawiana w roli faworyta do zdobycia Mistrzostwa Anglii w tym sezonie, jako taki czarny koń. Okazało się, że w, ostatnich, w ostatnim czasie po prostu podopieczni Jose Mourinho obniżyli loty, a w związku z tym, że sytuacja w Premier League jest nieprzewidywalna, jest tutaj mega, mega duży ścisk w tabeli, no to Spurs, gdzie dość sporo czasu spędzili w górnej części tabeli, przez kilka spotkań byli też liderem z tego co kojarzę, aktualnie są na miejscu numer sześć, trzydzieści punktów na koncie, jak już wspomniałem. Dość solidna defensywa, dlatego że tylko szesnaście goli straconych, no ale na przestrzeni ostatnich pięciu spotkań, bo taki sobie tutaj zawsze wyznaczam przelicznik formy, Spurs wygrało tylko jeden mecz z Leeds United dość wysoko, pewnie trzy do zera. Natomiast pozostałe cztery mecze to dwa remisy i dwie porażki. Więc tutaj troszkę notowania drużyna Jose Mourinho obniżyła, ale nadal jest to trzydzieści punktów i zaledwie sześć punktów straty do lidera. To pokazuje, jaki tutaj duży mamy ścisk i że wszystko po prostu się jeszcze może zdarzyć. Najbliższe spotkanie Tottenhamu to Sheffield United na Bramall Lane. Sheffield United, które jest na fali po tym zwycięstwie. Zobaczymy, jak ten mecz będzie wyglądał, no ale oczywiście Tottenham tutaj zdecydowanym faworytem do zgarnięcia pełnej puli trzech punktów. Ostatnie spotkanie rozgrywane w tej kolejce, w tej pierwszej części kolejki, tak zwany Blank Game Week osiemnaście, często stosowany pod kątem gry Fantasy Premier League. Ostatnie spotkanie tej właśnie pierwszej części tej kolejki to mecz Arsenalu z Crystal Palace. Tutaj niestety nie mamy o czym zbytnio opowiadać, dlatego że mecz zakończony bezbramkowym remisem. Emocji troszeczkę zabrakło. Spotkanie, myślę, dość wyrównane, w miarę wyrównany mecz, bez większych emocji. Arsenal cały czas bez tego czegoś, bez tego, tego co, co mogłoby przechylać w tych meczach Arsenalu szale zwycięstwa na ich stronę. Wydawało się, że w ostatnim czasie Arsenal wrócił na dobre tory, dlatego że trzy zwycięstwa z rzędu kanonierów. Natomiast teraz remis z Crystal Palace na własnym obiekcie na pewno można zaliczać jako porażkę i co ciekawe, między Arsenalem a Crystal Palace jest zaledwie jeden punkt różnicy w tabeli. Arsenal na jedenastej pozycji. Oczywiście dorobek punktowy dwudziestu czterech oczek wciąż daje mm, szansę na grę w europejskich pucharach. Jednak tak naprawdę z taką formą, z taką dyspozy- dyspozycją Arsenalu wydaje się, że tutaj, tak jak pytaliście w poprzednim odcinku Q and A, odpowiadałem, że moim zdaniem Arsenal może powalczyć jeszcze o te europejskie puchary, ale o czwórce to już raczej kanonierzy mogą zapomnieć, tym bardziej z taką dyspozycją. I nawet jeżeli tutaj dojdzie do jakichś wzmocnień w zimowym oknie transferowym, to myślę, że ta drużyna, patrząc na, na tych, którzy walczą o pierwszą czwórkę na dzień dzisiejszy, to myślę, że ta drużyna po prostu może powalczyć o pierwszą siódemkę, o te, o te miejsca w Lidze Europy i to tyle, jeśli chodzi o Arsenal. Dobrze, na dziś będzie to wszystko. Kolejny podcast planujemy po zakończeniu kolejki, tak zwanej podwójnej pod kątem Fantasy Premier League. Tam myślę, że będziemy mieli troszkę więcej, troszkę więcej tematów do rozmów. Tych meczów jest dość sporo. Co można jeszcze dodać do tego odcinka, to fakt przekładania tych spotkań na, na ten właśnie weekend. Kilka spotkań zostało przełożonych ze względu na, na różne tematy związane z pandemią koronawirusa. Najbardziej bolesne na pewno dla zawodników fantasy, dla graczy fantasy Premier League jest fakt, że nie tak dawno zostało przełożone spotkanie Leeds United z Southamptonem, a sporo osób, układając swoje składy pod tą podwójną kolejkę, wrzucało trzech piłkarzy z Leeds United, bo oni naprawdę fajne fiksy mają w tym, w tej podwójnej kolejce, to znaczy mieli, bo, bo już nie mają. Sam należę do grona tych osób. Miałem piętnastu piłkarzy do gry, wszystkich z podwójną kolejką, także już szykowałem bench, bench boosta, a skończyło się na tym, że no mam tą jedenastkę z podwójną kolejką, ale trzech piłkarzy z Leeds usiadło na ławce i do tego Kyle Walker-Peters, który automatycznie też tego meczu z Leeds nie zagra, więc też wypadł na ławkę rezerwowych. No i tak to się właśnie żyje w erze <laughs> koronawirusa niestety. Na dziś będzie to wszystko. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca odcinka. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście proszę o zostawienie subskrypcji, łapki w górę, pomocy nam w rozwoju kanału na YouTubie, dlatego że my robimy to dla Was, a bardzo Was prosimy o to, żebyście Wy dla nas zrobili tą małą rzecz, zostawili tego suba, żebyście zawsze byli na bieżąco. My planujemy rozwój tego kanału, planujemy częstsze odcinki o różnej tematyce, nie tylko podsumowań meczów i kolejek, ale też serię Q and A, czy podsumowujące większe obszary sezonu Premier League niż tylko jedna kolejka, plotki transferowe i wiele, wiele innych. A jeżeli macie jakiekolwiek propozycje, pomysły i aluzje do, na, do naszego sposobu mm, montażu, nagrywania podcastów, to wszystkie y, komentarze będą na pewno wzięte pod uwagę. Za, za wszelkie uwagi z góry dziękujemy. I na dziś to będzie tyle. Ja dziękuję. Do usłyszenia, koneserzy.